Zastanawiałam się, czy ci hejterzy byliby szczęśliwi, gdybym odebrała sobie życie. To nie jest fragment dramatycznego filmu. To słowa matki, kobiety sukcesu i jednej z najpopularniejszych polskich gwiazd, Sandry Kubickiej, która właśnie zdecydowała się na najbardziej bolesną spowiedź w swojej karierze. Rozwód z Baronem, który miał być tylko procedurą prawną, zamienił się w koszmar, który popchnął ją na skraj przepaści. Dziś odsłaniamy kulisy piekła, przez które przeszła modelka, gdy zgasły światła fleszy, a w internecie wylało się szambo. Jeszcze niedawno wszyscy żyliśmy ich bajką. Kwiecień 2024 roku ślub. Maja 2024 roku narodziny synka, Leosia. Sandra Kubicka i Aleksander Baron wyglądali na parę, która ma wszystko. Ale za zamkniętymi drzwiami rozgrywał się dramat, którego finał właśnie obserwujemy. Roller coaster emocjonalny od pozwu rozwodowego w grudniu, przez próbę ratowania małżeństwa, aż po ostateczne rozstanie to jedno. Ale to, co działo się w komentarzach i wiadomościach prywatnych do Sandry, to zupełnie inny poziom okrucieństwa. W najnowszym wywiadzie dla Glamour Poland Sandra nie wytrzymała. Polały się łzy, a z jej ust padły słowa, które mrożą krew w żyłach. Przyznała wprost, miała bardzo ciemne myśli. Presja była tak ogromna, że musiała szukać ratunku na terapii. Co doprowadziło silną kobietę biznesu do momentu, w którym zastanawiała się nad sensem istnienia? To konkretne, brutalne wyzwiska, którymi internauci bombardowali ją każdego dnia. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do sieci i czytacie o sobie, że jesteście, cytuję dosłownie, workiem na plemniki. Albo alimenciarą. Te ohydne określenia to tylko wierzchołek góry lodowej. Ludzie, nie znając prawdy o kulisach rozpadu jej małżeństwa, wydali wyrok. Zrobili z niej potwora. Ludzie robią ze mnie złego człowieka, którym nie jestem, mówiła przez łzy Sandra. To właśnie to poczucie niesprawiedliwości i zaszczucia sprawiło, że zaczęła zadawać sobie to przerażające pytanie, czy jej śmierć dałaby hejterom satysfakcję? To wyznanie rzuca zupełnie nowe światło na cenę, jaką płaci się za życie na świeczniku. Widzimy piękne zdjęcia na Instagramie, uśmiechy i luksus, ale nie widzimy człowieka, który w środku nocy walczy z demonami wywołanymi przez nienawiść obcych ludzi. Sandra Kubicka pokazuje, że słowa w internecie ważą tyle samo, co kamienie. Rozstanie z Baronem było bolesne samo w sobie, koniec miłości, rozbita rodzina, samotne macierzyństwo. Ale to hejt stał się tym czynnikiem, który prawie ją złamał.
Mimo tego koszmaru, Sandra próbuje wstać z kolan. Jej wyznanie to nie tylko krzyk rozpaczy, to też akt odwagi. Pokazuje, że nawet w najczarniejszym momencie warto szukać pomocy, warto iść na terapię i walczyć o siebie, przede wszystkim dla swojego dziecka. Jednak blizny po słowach takich jak worek na plemniki zostają na zawsze. Historia Sandry i Barona kończy się smutno, ale lekcja, którą daje nam to wyznanie, jest o wiele ważniejsza niż plotki o rozwodzie. Pamiętajcie, po drugiej stronie ekranu zawsze jest żywy człowiek. Sandra Kubicka przetrwała, ale jej łzy są dowodem na to, że granica między krytyką a psychicznym znęcaniem się została w internecie dawno przekroczona. Czy naprawdę musi dojść do tragedii, żebyśmy zrozumieli, że komentarz może zabić?